Really a magical group of people. And Greg, give me some birds. Let me hear some birds.
Wayne Newton, pan Las Vegas, był niegdyś żywym symbolem miasta świateł i blasku. Miał wszystko: sławę, pieniądze i władzę w świecie rozrywki, ale życie Wayne'a nie ograniczało się tylko do olśniewających występów i ponadczasowych hitów. Obejmowało również bolesne porażki, o których mało kto wiedział, w tym utratę milionów dolarów w majątku. Spory z IRS, rosnące długi dwumetrowe sterty końskiego nawozu. Jak wygląda Wayne Newton, który ma teraz 83 lata? Jak podniósł się po tak ogromnych stratach? Ta historia cię zaskoczy. Wayne Newton ogłosił upadłość w 1992 roku. Nie dość, że nie miał pieniędzy, to jeszcze miał 20 milionów dolarów długu, w tym 341 0 dolarów zastawu na rzecz IRS z tytułu niezapłaconych podatków. Wayne Newton urodził się w 1942 roku w Norfolk w stanie Virginia w rodzinie skromnej pod względem materialnym, ale bogatej kulturowo i ambitnie. Nie przywiązując wagi do luksusu ani przepychu od najmłodszych lat, Wayne zaszczepił w sobie ducha wysiłku i wytrwałości. Z krwią Cherokee i Niemiec w żyłach dzieciństwo Wayne'a dalekie było od blasku, ale naznaczone talentem i pasją do muzyki. Rodzina nie była bogata, ale miała serce do muzyki i od samego początku Wayne wiedział, jak pielęgnować ten talent. W wieku zaledwie 6 lat Wayne zaczął występować ze starszym bratem, wkraczając do świata rozrywki znacznie wcześniej niż jego rówieśnicy. Ciągle błagałem rodziców, żeby dali mi lekcję muzyki i zabrali nas na objazdowy koncert Grand Ole Opry. Bracia Newtonowie mieli wielkie marzenia i zaczęli zaznaczać swoją obecność w społeczności Virginii, zanim podjęli śmiały krok, przenosząc się do Phoenix w Arizonie, gdzie mieli swoje pierwsze lokalne występy. Wayne był zbyt młody, by zdać sobie sprawę, że ta decyzja będzie początkiem podróży, która uczyni go jedną z najtrwalszych i najbardziej rozpoznawalnych ikon rozrywki w Las Vegas. Przełom nastąpił w 1962 roku, kiedy Wayne Newton po raz pierwszy pojawił się w telewizji ogólnokrajowej w programie The Jackie Gleason Show.
Był to wówczas szczyt amerykańskiej rozrywki. Ten występ był niczym złoty bilet otwierający Wayne'owi drzwi do serc milionów widzów. Jego liryczny, porywający głos i płynny styl gry szybko wyróżniły go spośród współczesnych. Pewność siebie na scenie, magnetyczna osobowość i umiejętność nawiązywania kontaktu z publicznością były kluczowymi czynnikami, które uczyniły go fenomenem. Na początku lat 60. Wayne Newton nie był już tylko obiecującym wokalistą, ale znanym nazwiskiem w amerykańskiej muzyce. Podpisał kontrakt z wytwórnią Capitol Records, a utwory takie jak Danke Schoen szybko stały się hitami, nie tylko zdobywając szczyty list przebojów, ale także stając się częścią kultury popularnej. Danke Schoen to coś więcej niż tylko hit. To dowód na to, że Wayne potrafił nawiązać kontakt z publicznością różnych pokoleń, awansując z lokalnego talentu do międzynarodowej gwiazdy. Ale Wayne na tym nie poprzestał. Jego talent wykraczał poza muzykę, a jego kariera nabrała rozmachu, gdy w latach 70. to przeniósł się do Las Vegas, gdzie występował. Wayne Newton szybko stał się jednym z największych artystów w mieście świateł. Występował nieprzerwanie przez wiele wieczorów w tygodniu, bijąc nawet rekordy pod względem liczby widzów. Las Vegas stało się jego drugim domem i nie był już tylko artystą. Wayne Newton stał się filarem, żywym symbolem Las Vegas. Nazwisko Wayne'a Newtona stało się niemal synonimem Las Vegas Strip, zyskując przydomek Pan Las Vegas. Przez dekady kształtował miejską scenę rozrywkową nie tylko wśród publiczności, ale także wśród współpracowników. Ale urok Wayne'a nie ograniczał się tylko do jego głosu. Posiadał hipnotyzujące połączenie uroku stylu i szczególnej więzi z miastem. Te cechy uczyniły go jedną z najbardziej trwałych i uwielbianych postaci w Las Vegas. Gdy Wayne osiągnął szczyt swojej kariery, zaczęła ujawniać się jego mroczna strona. Wkrótce jego stabilność finansowa zaczęła się chwiać w nieoczekiwany sposób. Ryzykowne interesy i ukryte cienie stopniowo wychodziły na jaw. Na początku lat 80. Wayne Newton ugruntował swoją pozycję króla rozrywki w Las Vegas dzięki muzyce, która przewyższyła sławę. Jednak w pogoni za większą władzą i bogactwem Wayne wkroczył na terytoria jeszcze bardziej niebezpieczne niż show biznesowy blichtr.
W 1980 roku Wayne podjął ambitną decyzję o zakupie słynnego hotelu i kasyna Aladdin na Las Vegas Strip. Był to symbol luksusu, a jego posiadanie oznaczało, że Wayne nie był już tylko artystą, ale prawdziwym potentatem miasta. Mimo to nic nie było proste. Aby sfinalizować transakcję, Wayne nawiązał współpracę z wieloma inwestorami, w tym z Guido Pinozzim, o którym plotkowano, że jest powiązany z przestępczością zorganizowaną. Jego związek z Pinozzim szybko zaczął rzucać cień na przyszłość. Problem wybuchł, gdy NBC wyemitowało reportaż śledczy łączący Wayne'a z mafią. W reportażu zasugerowano, że Wayne szukał pomocy u członków mafii, takich jak Pinozzi, aby kupić Aladyna. Było to poważne oskarżenie, ponieważ powiązania mafii w Las Vegas były znane, a fakt, że ukochany artysta jest zamieszany w podejrzane interesy, zszokował opinię publiczną. Historia trafiła na pierwsze strony gazet, przedstawiając Wayne'a jako uwikłanego w mroczny świat przestępczości. Newton odrzucił oskarżenia. Pozwał NBC o zniesławienie, twierdząc, że artykuł był fałszywy i szkodził jego reputacji. Początkowo Wayne otrzymał 19,3 miliona dolarów odszkodowania, później obniżone do 5,2 miliona dolarów, a ostatecznie sąd apelacyjny dziewiątego okręgu uchylił całe orzeczenie. Niemniej jednak szkody wizerunkowe zostały wyrządzone. Opinia publiczna zaczęła wątpić, czy czarujący, wyrafinowany artysta estradowy rzeczywiście przestrzegał zasad. Oskarżenia te nie tylko uderzały w charakter Wayne'a, ale także stanowiły punkt zwrotny w jego karierze. Jego nieskazitelny wizerunek stopniowo ustąpił miejsca plotkom o wątpliwych układach. Wayne Newton nie był już tylko artystą, ale kimś powiązanym z niebezpiecznym światem zorganizowanej przestępczości. Media nie tylko dyskutowały o jego głosie i uroku, ale kwestionowały granice, jakie Wayne był gotów przekroczyć, by dotrzeć na szczyt elity Las Vegas. Jego związek z Guido Pinozzim, pomimo orzeczeń sądowych, pozostał gorącym tematem w mediach. Umowa z Aladdin dotyczyła czegoś więcej niż tylko hotelu. To był dowód na to, z jakimi ludźmi Wayne chętnie się związał, aby spełniać swoje marzenia. To była mroczna strona Las Vegas, gdzie nawet najjaśniejsze gwiazdy nie mogły uniknąć pułapek. W miarę upływu lat 80.
Niegdyś błyskotliwa kariera Wayne'a stanęła w obliczu jeszcze większych wyzwań. Skandal mafijny był dopiero początkiem nadchodzącego kryzysu finansowego. Presja utrzymania zarządzanych przez majątek firm i dbania o wizerunek publiczny skłoniła Wayne'a do podjęcia decyzji, które doprowadziły do strat wstrząsających imperium, które mozolnie budował. Dni długów. W latach 80. i 90. Mimo że Wayne występował niemal każdego wieczoru, ciesząc się sławą i bogactwem, problemy finansowe po cichu narastały. Podobno przyczyną wszystkich problemów były jego rozrzutne nawyki zakupowe. Jako jeden z najbardziej rozpoznawalnych artystów na świecie, Wayne Newton żył w Las Vegas jak prawdziwy potentat. Mimo to tak wystawny styl życia wiązał się z ogromnymi kosztami, a jego zarządzanie finansami wciąż miało wiele wad. W latach 90. i na początku XXI wieku Newton stopniowo gromadził miliony dolarów długu i niezapłaconych podatków. Kwoty te przestały być błahostką. Do 1992 roku jego długi wymknęły się spod kontroli, przekraczając 20 milionów dolarów zobowiązań i ponad 341 0 dolarów niezapłaconych podatków. Pod wpływem tej ogromnej presji Wayne został zmuszony do ogłoszenia upadłości na podstawie rozdziału 11, aby zrestrukturyzować swoje finanse. To narzędzie prawne pozwala osobom fizycznym i firmom kontynuować działalność, jednocześnie restrukturyzując swoje długi. Jednak dla Wayne'a Newtona był to upokarzający i trudny moment publiczny. Jego problemy finansowe przestały być sprawą prywatną. Media natychmiast szeroko nagłośniły bankructwo, przekształcając historię artysty, który kiedyś inspirował, w przestrogę przed nadmiernymi wydatkami i złym zarządzaniem finansami. Ale problem na tym się nie skończył. Niezapłacone podatki i rachunki były tylko wierzchołkiem góry lodowej. Ciągłe procesy sądowe jeszcze bardziej uszczuplały finanse Wayne'a. Im większej liczbie osób był winien pieniądze, tym więcej pozwów się pojawiało. Publiczność, która niegdyś uwielbiała Wayne'a za jego głos i urok, teraz zobaczyła inny wizerunek. Artystę zmagającego się z konsekwencjami niekontrolowanego luksusu. Mimo narastającej presji, Wayne Newton był zdeterminowany, by nie pozwolić, by kryzys finansowy zakończył jego karierę.
Kontynuował występy noc po nocy, aby zarobić pieniądze na spłatę długów. To był miecz obosieczny. Z jednej strony ciągłe występy przynosiły niezbędne środki na pokrycie zobowiązań, z drugiej strony motywowały Wayne'a do cięższej pracy niż kiedykolwiek, jednocześnie narażając się na publiczne upokorzenie. To, co kiedyś było celebracją talentu, stało się desperacką walką o utrzymanie poziomu życia i wywiązywanie się ze zobowiązań finansowych. Konsekwencje finansowe wpłynęły jednak nie tylko na jego karierę. Miały również głęboki wpływ na relacje osobiste. Trudności nie ograniczały się do sceny czy sali konferencyjnej, ale przenosiły się do życia prywatnego, powodując napięcia w długoletnich przyjaźniach i partnerstwach. Na przykład relacja między Wayne'em a Tonym Orlando zbudowana była na wzajemnym szacunku, a lata wspólnych doświadczeń zaczęły się rozpadać. W miarę jak problemy finansowe stawały się coraz poważniejsze, niektórzy bliscy współpracownicy zaczęli kwestionować decyzję Wayne'a, zastanawiając się, czy jego ekstrawagancki styl życia nie stał się dla niego bardziej obciążeniem niż korzyścią. Wayne Newton nie był jedynym, który zmagał się z problemami w związkach. Wraz ze wzrostem presji finansowej stopniowo pojawiały się pęknięcia w kręgu jego przyjaciół i partnerów. Ci, którzy kiedyś go wspierali, zaczęli kwestionować jego decyzje, kalkulacje finansowe i sposób, w jaki utrzymywał swoje imperium. Wayne Newton szybko zdał sobie sprawę, że czasami cena sławy i sukcesu mierzona jest nie tylko pieniędzmi, ale także zaufaniem i szacunkiem osób, które cenił najbardziej. Kryzys w partnerstwie. Pod koniec lat 90. Wayne Newton nie był już tylko legendą Las Vegas, której ponadczasowe ballady były czymś więcej niż tylko przejawem ambicji. Zaczął rozszerzać swoją działalność, angażując się w przedsięwzięcia biznesowe z kolegami z branży rozrywkowej. Jedną z najodważniejszych decyzji było nawiązanie współpracy z Tonym Orlando, znanym piosenkarzem i osobowością telewizyjną przy nowym projekcie scenicznym w Las Vegas. Nazwali spektakl The Talk of the Town od inicjałów obu artystów, mając nadzieję, że stanie się on nowym centrum rozrywki na Las Vegas Strip. Plan był ambitny i przewidywał pojemność 2100 miejsc, ale w rzeczywistości nie powiódł się. Od samego początku frekwencja była głównym problemem.
Teatr rzadko wypełniał więcej niż 1000 miejsc. Puste krzesła były stale widoczne, a dochody malały, a straty finansowe zaczęły się kumulować. W miarę upływu kolejnych miesięcy sytuacja się pogarszała, a budżet i koszty operacyjne rosły. Stracili nawet możliwość płacenia za wielomilionową umowę najmu lokalu. Ale problemy finansowe to był dopiero początek. Pewnego dnia syn Toniego Orlando odkrył coś szokującego w prywatnym gabinecie. Pod jego przewodnictwem i Wayne'em Newtonem pojawiło się kilka ukrytych urządzeń nagrywających. Kiedy ta informacja dotarła do Toniego, wpadł we wściekłość. Tony oskarżył Wayne'a o szpiegowanie go, sugerując, że Newton potajemnie podsłuchiwał prywatne rozmowy. To oskarżenie zadziałało jak bomba, która wybuchła między nimi. Tony nie wahał się skonfrontować Wayne'a bezpośrednio, ale Newton całkowicie zaprzeczył jakiemukolwiek udziałowi w podsłuchu. Zaufanie między nimi zostało złamane po odmowie. Partnerstwo biznesowe zakończyło się natychmiast. Tony Orlando wycofał się z projektu, kończąc współpracę zawodową z Wayne'em. Utrata Toniego Orlando była dla Wayne'a ciężkim ciosem. Wcześniej Tony był ważnym sojusznikiem, który pomógł w budowaniu reputacji i atrakcyjności teatru. Teraz Wayne musiał sam dźwigać wszystkie obowiązki od zarządzania działalnością operacyjną po przyciąganie publiczności, podczas gdy sytuacja finansowa pozostawała niestabilna. Jego starania o przejęcie pełnej kontroli nad teatrem nie poprawiły wyników. Reputacja zawodowa Wayne'a, nadszarpnięta już wcześniejszymi problemami finansowymi i kontrowersjami, doznała kolejnego szoku. Krytycy i fani zaczęli kwestionować jego charakter. Oskarżenia o podsłuch, prawdziwe czy fałszywe, malowały mroczny obraz Wayne'a. Z ukochanej ikony stał się kimś, kogo zaufanie publiczne zostało teraz podważone. Pod presją i konsekwencjami skandalu Wayne zrobił to, co znał najlepiej. Wrócił na scenę. Ale tym razem występy nie były tylko sztuką. Były narzędziem naprawy finansowego bałaganu. Scena stała się środkiem przetrwania, generującym gotówkę potrzebną do spłaty długów i utrzymania kariery. Jednak presja i pęknięcia w osobistej wiarygodności nie dały się łatwo naprawić.
Skandal z Tonym Orlando był tylko jedną z plam na karierze Wayne'a Newtona. Wraz z pogłębianiem się trudności finansowych pojawiła się kolejna kontrowersja gotowa wywołać jeszcze większy wstyd publiczny i podważyć reputację legendy Las Vegas. Dziedzictwo Wayne'a Newtona nie ograniczało się jedynie do błyskotliwych występów na scenie Las Vegas. Wynikało również z jego wystawnego stylu życia, wspaniałych rezydencji, drogich samochodów i miłości do zwierząt. Jednak dla Wayne'a bogactwo i władza na scenie to za mało. Pragnął osobistej przestrzeni, miejsca, które odzwierciedlałoby zarówno status, jak i styl życia, a także jego miłość do najpiękniejszych chwil w życiu. To marzenie zaowocowało powstaniem Casa de Shenandoah, 39,5 akrowej posiadłości w sercu Las Vegas. Nie była to zwykła rezydencja, lecz żywy symbol bogactwa i sukcesu. W Casa de Shenandoah mieściły się rzadkie konie arabskie, egzotyczne ptaki i kolekcja luksusowych samochodów. Wszystko to odzwierciedlało życie, jakie Wayne zbudował przez dekady. Dla Wayne'a Casa de Shenandoah była czymś więcej niż domem. Była materialną deklaracją, ucieleśnieniem wszystkich jego osiągnięć i aspiracji. Miejsce to stało się symbolem władzy niemal tak sławnym jak on sam. Jednak z biegiem lat to luksusowe marzenie zaczęło się komplikować. Na początku lat 2010 Wayne Newton nawiązał współpracę z CSD LLC, firmą kierowaną przez Lacey i Dorothy Harbour, planując przekształcić Casa de Shenandoah w atrakcję turystyczną. Jasno określony cel otworzył posiadłość dla publiczności, przekształcając ją w muzeum prezentujące życie zawodowe Wayne'a i jego słynny dom. Projekt obejmował wycieczki z przewodnikiem, sklep z pamiątkami, a nawet część posiadłości przeznaczoną na organizację ślubów. Była to okazja dla Wayne'a, aby zarobić pieniądze, podzielić się swoim dziedzictwem i utrzymać posiadłość w ruchu, oferując stałe odwiedziny. Początkowo pomysł wydawał się idealny. Wayne Newton był filarem rozrywki w Vegas, a osobiste muzeum zdawało się przyciągnąć fanów, którzy podążali za nim od dziesięcioleci. Casa de Shenandoah była już znaną ikoną i każdy chciał odwiedzić jej bramy, aby zobaczyć to ekstrawaganckie marzenie. Sytuacja niemal natychmiast się pogorszyła. Wraz z rozpoczęciem remontu szybko narastały napięcia między Wayne'em a firmą partnerską.
Jednym z głównych problemów było zarządzanie nieruchomością podczas modernizacji. Wayne oskarżył firmę o niewłaściwe zarządzanie, a firma twierdziła, że Newton odmówił opuszczenia domu, aby umożliwić kontynuację prac, co spowodowało opóźnienia w realizacji projektu. Konflikty narastały, co doprowadziło do serii batalii sądowych między obiema stronami. Spory prawne nie tylko stwarzały trudności, ale Casa de Shenandoah spotkała się również z negatywną reakcją społeczności. Sąsiedzi narzekali na wzmożony hałas uliczny i zakłócenia spowodowane remontami i przyjmowaniem gości. Las Vegas słynie z tętniących życiem miejsc turystycznych, ale dzielnice mieszkalne nie zawsze tolerują hałas i tłumy, zwłaszcza w przypadku tak dużego projektu jak Casa de Shenandoah. Chociaż Wayne nie dawał za wygraną, marzenie o przekształceniu Casa de Shenandoah w popularną atrakcję turystyczną stopniowo odchodziło w zapomnienie. Wycieczki nie przyciągnęły oczekiwanej liczby zwiedzających. Przychody nie pokryły kosztów konserwacji i renowacji. To, co kiedyś uważano za dziedzictwo, stało się ogromnym obciążeniem finansowym. W miarę jak przedłużały się spory prawne, Wayne znalazł się w pułapce batalii z firmą partnerską i miastem Las Vegas. Marzenie o dzieleniu się swoim dziedzictwem powoli przerodziło się w finansową pułapkę, która pochłonęła wszystko. Punkt kulminacyjny nastąpił, gdy w 2016 roku sprzedano Casa de Shenandoah, co oznaczało koniec ważnego rozdziału w życiu Wayne'a Newtona. To był gorzki koniec projektu, który pochłonął ogromne ilości czasu, energii i zasobów. Konsekwencje nie ograniczyły się jednak do utraty aktywów. Skandale związane z Casa de Shenandoah dodatkowo skomplikowały i tak już nadszarpniętą reputację Wayne'a Newtona. Kiedyś był symbolem blasku i blichtru Vegas. Teraz jego wizerunek w oczach opinii publicznej uległ znacznemu pogorszeniu. Fani zaczęli postrzegać go jako człowieka, którego marzenia legły w gruzach legendę Vegas, niegdyś wspaniałą, a teraz stojącą w obliczu publicznej porażki. Kłopoty finansowe Wayne'a na tym się nie skończyły. W kolejnych latach byli pracownicy pozwali go o zaległe wynagrodzenia, co dodatkowo zwiększyło presję prawną i finansową. Kolejne pozwy uszczupliły jego mozolnie zgromadzony majątek. Rachunki za usługi prawne rosły z dnia na dzień, a jego niegdyś błyskotliwa kariera sceniczna została przyćmiona przez przedłużające się spory prawne. Z czasem nazwisko Wayne'a Newtona zaczęło kojarzyć się bardziej z procesami sądowymi niż z muzyką.
Nagłówki gazet koncentrowały się na problemach prawnych, a nie na przebojach czy legendarnych występach. Wizerunek pana Las Vegas w świecie rozrywki stopniowo blakł. Zainteresowanie opinii publicznej przeniosło się z muzyki na skandale i batalie sądowe. Ostatecznie problemy prawne nie tylko wyczerpały finanse, ale także przyćmiły dziedzictwo Wayne'a Newtona. Człowiek, który niegdyś śpiewał ballady aksamitnym głosem, stał się synonimem sporów sal sądowych i załamań finansowych. Niegdyś szanowana kariera została przyćmiona przez lata dramatów sądowych. W miarę jak piętrzyły się pozwy, Wayne Newton walczył nie tylko o bogactwo, ale także o reputację, która coraz bardziej odpływała. A teraz, mając 83 lata po wszystkim, co wycierpiał, pozostaje pytanie, co pozostało z Wayne'a Newtona? Jego obecne życie zaskakuje wielu, bo mimo wszelkich trudności legenda Las Vegas wciąż ma historię chwały i porażki, a jednocześnie niezłomność ikony sceny. Wciąż silny w wieku 83 lat, nawet po życiu pełnym wstrząsów, bolesnych niepowodzeń i niezliczonych niepochlebnych nagłówków, Wayne Newton wciąż jest silny na scenie. W wieku 83 lat, po dekadach procesów sądowych, bankructw i publicznych skandali, wielu spodziewało się, że zniknie z życia publicznego. Ale Wayne nie poddaje się łatwo. Jego miłość do występów, głęboka więź z muzyką i pasja do rozrywki nigdy nie osłabły. W 2021 roku w obliczu poważnego urazu kręgosłupa, który mógł zakończyć jego karierę, zdecydowanie powrócił na scenę, podkreślając, że jego serce należy tam, gdzie czuje się najbardziej żywy i połączony z publicznością. Chociaż nie jest już gwiazdą wieczoru, Wayne nadal regularnie występuje na wielkich koncertach w kameralnych miejscach. Z bliska Wayne pozwala fanom poznać jego bardziej wrażliwą stronę i usłyszeć historię jego niezwykłej podróży. Nadal boryka się z problemami finansowymi, długami, procesami sądowymi i wystawnymi wydatkami w przeszłości, co sprawia, że granie jest dla niego niezbędne do życia. Mimo że występuje w mniejszych teatrach, jego odporność i determinacja są widoczne. Wayne Newton w wieku 83 lat uosabia wytrwałość, poświęcenie i miłość do sceny. Choć jego kariera nie olśniewa już tak jak kiedyś, jego duch pozostaje niezłomny, inspirując fanów i przypominając im o nieprzemijającej sile pasji, wytrwałości i prawdziwym sercu artysty. Zainteresowanych głębszymi historiami z życia gwiazd i pragnących śledzić burzliwą podróż Wayne'a Newtona, zachęcamy do polubienia, subskrybowania i kliknięcia dzwonka powiadomień, aby nie przegapić najnowszych filmów.